No, niebieskiego łupimy, zielony był gdzieś... Poszukuję niebieskiego, aha. O, wrota wymiarów! Super. <laughs> Cześć, witajcie ponownie w Heroes 3. Przed nami kolejna misja Przeklętego Przymierza. Gniew Sandro. Wreszcie wilk wyszedł z lasu. Przeczytajmy, o co chodzi. Skoro Phineas siedzi już na tronie, przyszedł czas, by wcielić w życie kolejną część planu. Oddziały Avli, Erati oraz Krewlot najechały Dedzię i sądzą, że przyparły cię do muru. Ha! Jednakże się mylą. To ty zwabiłeś ich na swoje terytorium. Dokładnie tam, gdzie chciałeś ich widzieć. Dzień, w którym zapanujesz nad światem, jest już blisko. Opis scenariusza. Zgnieć najeźdźców. Jeśli Sandro zginie, przegrasz. Sandro nie może awansować powyżej 40 poziomu, ale jego umiejętności, doświadczenie i zaklęcia przejdą dalej. No dobra. Mapa rozmiaru S, malutka. Wybieramy plus 3 wiedzy zamiast plus 3 mocy. Wiedzę, co cenię sobie bardziej. Poziom nieprawdopodobnie trudny. I jedziemy.
Czterech równie dzielnych, co nierozsądnych bohaterów wkroczyło na teren mojego królestwa. Połączywszy swe siły, próbowali powstrzymać mnie przed zajęciem Eratii i Awli. Ich najazd jest mi bardzo na rękę, gdyż moja armia nieumarłych wciąż potrzebuje nowych rekrutów. Oni też dołączą wkrótce do jej szeregów i zapłacą za pychę swymi nieśmiertelnymi duszami.
No właśnie, no właśnie. Heroiczne wysiłki kilku partyzantów z Avli i parę barbarzyńców działających od strony granicy z Ratią uciszyły przeciwników wstąpienia na tron Phineasa Wilmara. Dzięki temu szczęśliwemu zbiegowi okoliczności koronacja odbyła się szybko i możesz teraz spokojnie zająć się intruzami. We wrogich armiach operują już szpiedzy. Czekajcie, znowu patrzę po umiejętnościach i znowu to nie wygląda, jakby to był nasz Sandro. Co on tam ma? <laughs> Inteligencja, magia ziemi, dyplomacja, balistyka. O rany, czyżby znowu nam się bohater nie przeniósł dobrze z kampanii? Czekajcie, powtórzymy misję dla pewności. Jeżeli tak, to będą inne umiejętności. No nie, nie ma logi. Dobra, poroluję kilka razy. Wybierzemy takiego Sandro, żeby było fair wobec misji. Jak misja za nami gra nie fair, my też również z nią będziemy tak grać. Widzimy się za chwilę. No dobra, chyba najlepszy reset, jaki udało mi się uzyskać. Otóż talent magiczny, nekromancja i mądrość to były umiejętności, które zawsze się powtarzały. No i pozostałe 5 było istnym losem. A więc loga, powietrze i ziemia są całkiem niezłe. Balistyka i płatnerz są ok. Startujemy oczywiście z płaszczem nieumarłego króla, zbroją przeklętego i jedynie slowem w Księdze Magów, co jest Nie idealne. Dajcie mi chwilę, zmniejszę kamerkę, żeby za dużo nie zasłaniać. Elegancko. No i jedziemy. No dobra. Tia. Sam Sandro. Za 37 trogów dostajemy trochę złota, okej. Mnóstwo gryfów. Gryfów raczej nie pokonamy. Grupa urków też będzie ciężko. A coś trzeba pokonać, żeby rozkręcić maszynę Sandro. Które byłyby łatwiejsze? Żadne chyba. Chociaż wiecie co, mamy dobre staty. Chodźmy po... A, nie możemy pójść po urków, dobra. Nie możemy. Wredne, wredne. O, zjawy, może zjawy. Ta, zjawy porobimy. Jestem przekonany, że damy radę z jawą. Tylko jeden szkielet straty? Okej. Naprawdę to się wydarzyło, poczekajcie. Sekundę. Wiecie, co się stało? Nie mieliśmy miejsca na 7 liszy. Dobra. <laughs> Idealnie. Dobrze. To zaczynamy! Zaczynamy, jedziemy. O rany. Dobrze, dobrze. Potrzebuję teraz mega tempo. Mega tempo. Co tam nam mega tempo? Na pewno nie fapowanie w miejscu. O, tutaj będzie mega tempo. 4 lisze. Złoto weźmiemy. Złoto przygarniemy. Szpiedzy zdołali przesłać wiadomość. Dwie grupy najeźdźców zjednoczyły się, ale morale tej połączonej armii nie jest zbyt wysokie. Oddziały Avli, Rati i Krewlo stacjonują w zamkach z łatwością wykorzystać ich słabe punkty. Mając zbroję przeklętego płaszcz nieumarłego króla, nie będziesz miał problemu z pokonaniem ich i wypędzeniem za granicę kraju. No, tegoż oczekuję. Wbrew pozorom. Podwójna mana, żeby kastać więcej slowów. Spoko. Wiecie co? Czy mamy w ogóle dostępną strzałkę? Mamy. Wiecie co? Z taką ilością many, jaką mamy, powinniśmy strzałkować przeciwników na śmierć. Pomyślimy nad tym. Strażnik. Aha, poszukuję zielonego. Okay. Tu nie wygląda, żeby coś było. To tam nie idziemy. Chodźmy po jakąś magię. I czy mamy magię pioruna? Nie mamy, ale mamy... Nie mam siarki na to. O, to weźmiemy. Weźmiemy po drodze. Bo chciałbym drugi poziom Gildii Magów.
I mamy lodowy pocisk. I falę śmierci. Dobrze. To teraz idziemy tu. Nekromaton. No i 20 liszy. Siabadabada. 7 liszy. Tarcza. Tarczy nie miałem, nie mamy. Nie mamy. Tarczę wezmę. Wiecie co? Chyba powinienem pomyśleć o jakimś herosie, nie? Szczurku do zbierania surku. Hmm? Mister Sandro. Czekajcie, co na trzecim poziomie wpada? Force Field, antymagia. Czy mogę pozwolić sobie trzeci poziom? Chyba mogę, nie? Wow. Chyba nie mogę. Nie, nie mogę. Trudno. O, przeciwnik. Przy kolejnej informacji, które przyprawiły cię o atak śmiechu. Krak Hak. <laughs> Bezrozumny barbarzyńca. Pan Hak. Przekuł twoim pozycjom w nadziei, że nie pozostawi tu kamienia na kamieniu, wciąż pragnie złota i tytułu posiadłości. To niemal zabawne. Niemal. Krakhak to przeciwnik, którego nie wolno lekceważyć. Jego ostatnie działania wstrzymały pozyskiwaniem umarłych z Eratii, a statua Legionów, którą skompletował, znacznie zwiększyła liczebność wrogich armii. Pora zadbać o to, by pan Hak otrzymał należną nagrodę. Dokładnie. Pana Haka trzeba nagrodzić. Pan Hak? Panie Hak? Kto dopiero dołączył? Sandro mówił na Kraga Haka, pan Hak? I ten się bardzo na to irytował. Czekajcie, co tu było? 79 liszy za 6 obrony. O, to prawie możemy dostarczyć. Tutaj obserwatora za sokoli wzrok ekspercki. Wow, ale wymiana. Jedna z lepszych. Czekajcie, poodwiedzam te wszystkie te... O. Czekajcie, co? Czy właśnie dostaliśmy do kartografa dostęp? Huh. Gurnison ma armię śmierci. Okej. Okay. Spoko. Dobra, zbieramy... O, Satalisza. Jeden ataku, dziękuję ślicznie.
Dobra, czy gdzieś jest portal? Bo chciałem portal międzyzamkowy. Dobra, spoko. Klawius mnie pokonał, trudno. Aha, się nie dowiem, bo komin kupili. No dobra. Kumin. To co zrobimy z tym faktem? Chodźmy do podziemi, ponieważ Goldisy powinny na chwilę przytrzymać opa, tak myślę. Tak, chodźmy do podziemi. Nie ma co, to jest mała mapa. Kolejny stary znajomy stanął przeciw tobie. Gem, pani druidka, zwołała armię i pozwoliła sobie zarżnąć Lorda Fayette. <laughs> Jego nieumarłe oddziały. Niepowetowana strata. Kolejne nowe słowo w dzienniczku. Zdołała pokonać całe hordy żywych trupów, które mu dałeś, a co gorsza zdradziła takiego świetnego rycerza śmierci. Co za szkoda. Wydało się być użytecznym podwładnym, ale to nieważne. Jakby i tego było mało, ta szalona kobieta połączyła elementy, składając się na płaszcz nieumarłego króla. A. Oczywiście, napisała do Elrika, wypytując o ciebie. Będzie z tej druidki świetny lisz. Pewnie tak. Pewnie tak. Siła armii. O, nie mam największej siły armii. O, tu cóż ci. Ajit, Raksha. Zielony we wszystkim wygrywa. Taki kozak z niego. Czekajcie. Kurka wodna, no. Naprawdę ma DDK typ. Ojej, no kolejny cheater. No dobra, to zamek tracimy, nie zależy mi na nim jakoś specjalnie. Tylko żebyśmy nie przegrali poprzez właśnie brak zamku, nie? Trzeba będzie jakiś odbić. Na przykład ten tu. Kurczę, gość ma portal, masakra. Jakaś nowa postać dyryguje poczynami bezmyślnego Kragahaka. Nazywa się Jok, albo mój szpieg odkrył prawdziwie niezwykłą osobowość, albo najadł się grzybów. Jok jest całkowicie niebieski i ma postać wielkiego dżina. Wedle tego co wiesz, był kiedyś czarownikiem i interesował się anielskim sojuszem. Nieważne kim był, ważniejsze czym jest. Ten artefakt. Kilka nocy w bibliotece na pewno dobrze ci zrobi. Okej. Kurczę, nekromatona mi zdjęli, przez to będziemy dużo mniej liszy dostawać. O to nie fajnie bardzo. Kto ma Prajo? Mamy Prajo? Mamy. Powinniśmy mieć. Okay.
No to plus 23, plus 1 mocy, dobra. I w zamku jest nic, co mnie interesowało, ale jest piorun. Okej. To dobry grab. Ksi. Ksi zwiedzi. Mapi. Aha, czerwony strażnik, jasne. Strażnikologia. No, niebieskiego łupimy. Zielony był gdzieś. Poszukuję niebieskiego, aha. O, wrota wymiarów! Super. <laughs> Ale oni mają fajne zamki rozbudowane, tak nie... O, no tak. Nie powiem. W sensie... Spoko. No dwa. Dzielimy lisze. Okej. Okej. Czy wygrałem? Czy ja wygrałem? Czy to już wygrana? Halo? Widzu? No nie, no żartujecie sobie. Mam wskrzeszenie martwych? Nie mam. O, przykre. Plus 12. Plus wiedza. Klawisz sobie ten silny? Nie wiem, ale kogo to obchodzi? <laughs> Dawaj. No chyba pogrzało. Uuu. To ciekawe. O. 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 Szczałka? Szczałka nie starczy. Piorunek. Okay. 43, aha. Regamane.
Patrz, też mam techa teleportowania się i co? Szpiedzy z obozu partyzantów przysłali informację o czwartym przeciwniku. To kolejne dziwne indywiduum. Biały elf o imieniu Gel. Początkowo sądziłeś, że to albinos, ale czerwone włosy wskazują na półkrwi elfa Wori. Ten partyzant należy do elitarnej jednostki Erati operującej w Avli. Prowadził śledztwo w sprawie śmierci Lorda Falorea, wampira, którym z powodzeniem grał swoją rolę do momentu, gdy go otrułeś. <laughs> Bo stał się zbyt potężny. Przyszła pora, by zająć się tym wścibskim partyzantem, który niegdyś wyświadczył ci przysługę, znajdując zajęcie dla oddziałów Avli. Okej. Miłe. Dobra, chciałbym coś widzieć. Nic nie widzę, jestem ślepcem. Po pierwsze. Czyli tak, tu już nic nie ma w tym segmencie, bo nie chcę marnować ruchu naszego bochcia, nie? Sami rozumiecie. O, na przykład tu są dwie fajne rzeczy, które chciałbym podnieść. To jest flaga. Którą weźmiemy. Okej. Odwiedzimy tylko na chwilę. Oj! Błąd taktyczny, widzu. Siup. Witamy. Było coś ciekawego? Było wskrzeszenie i berek. Wiecie co? Stać nas! Tak? I jeszcze ziemniaka na ostatnim poziomie. Dobra. Się załatwi. Agit. Agit i Clavius. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. No dobra. Hello! Witaj, przyjacielu. Przywaliłem jakimś spelem. Dobra, jakim? Showerem. Albo błyskawicy. Nie, nie możemy rzucić protekta na jedno i drugie. Dupa. Nie. 5 liszy i pan Agit. Tu, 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 tu. Agit, Agit, tu, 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 tu. Agit, Agit, tu, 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 tu. Spoko. 22. <laughs> Dobra. Tu byliśmy, tu byliśmy, dobra. To nasze, to nasze. To nasze, czy jeszcze podziemia nie są nasze? Tu odwiedzone, odwiedzone, wszystko odwiedzone. Dobra, na północ. Na północ, bracia! Jeszcze raz? Nie da rady.
Nie da rady. Thank you. Goodbye. No tu już byliśmy, spoko. Aura artefaktów, okej. Zielony po prawej fapuje. Okej. Mamy dużo many, więc może pozwolić sobie na blinki, nie? A szachti... Dobra robota. Ja wiem, że mógłbym do zamku od razu blinknąć, ale w sumie to zrobimy tak. Może mają jakąś ciekawą magię, co? Nie bardzo. Nie ma teleportu, nie ma animatora, no co jest? Ale bieda. Dobrze. Poproszę liszy. Poproszę liszę. Co jeden. Podwójna mana, 1000 expów, teleskop. Okej. Dwa smoczki. Dobra, czy gdzieś tu jest jakiś permanentny stat, który chciałbym podnieść? Zanim się rozejdziemy. Tutaj nie. To jest zielony. Okej. Tak, ja chcę, żebym wziął to miasto, bo nie chcę wygrać misji jeszcze. Ojejku. Noce spędzone w bibliotece opłaciły się. Wiesz już, czym jest anielski sojusz. To potężny artefakt składający się z 6 elementów. Potrafi sprawić, że przemieszane siły wrogich armii nie cierpią powodu obniżenia morale wywołanego niejednolitym pochodzeniem oddziałów. Trzeba dołożyć wszelkich starań, by ci bohaterkowie przestali węszyć za artefaktami. Jeżeli będą miecz, staną się zbyt potężnymi przeciwnikami. O. I to Sandro mówi. Okej. Respektuję jego podejście. Dobra, Agita chcemy się pozbyć, bo się pozbędziemy Agita. Będziemy mieli rękawice jeźdźca. I 72 lisze. Oho. No, a co jest za brązowym strażnikiem? Ja się pytam. Czekaj, jaki jest cel? Zgnieść najeźdźców. Fiolka. Weźmy ją. Umiejętności doświadczenia zaklęcia, czy artefakty nie. Czemu ta fiolka była tak ukryta? Żeby szkielet nam podnieść życie o dwa wszystkim? No ale to co to da nam na szkieletach? Nie za dużo. Nie wiem. Ale warto było. Bo gdzieś tutaj był na czempionach przejście. Tutaj gdzieś. Na czempionach przejście i nie można było użyć blinka, bo blokowała ta... Jak to się nazywa?
Blokowało pole śmierdzące. Nekromancki teren, nie? Dobra, całą mapę zwiedziliśmy. Kończymy typa. Wszystkie gildie magów odwiedziliśmy, jakie chciałem. Poza jedną, którą nadrobimy. Na piątym poziomie. Odciążymy się na smoczku. Stało się. Oczywiste, że wypędzisz Dżedżinczuruzów. Ale nie będziesz w stanie schwytać ci wrogich przywódców. Wycofali się poza granice Deji. Do lepiej uzbrojonych i mniej bronionych obozów i miast. Ale to teraz bez znaczenia. Podbijesz ich i pójdziesz dalej. Zdobędziesz cały Andriach. Wkrótce będziesz panem tego świata. Okej, to takie. Okej. W sensie nie spodziewałem się niczego innego. Spoczko. Gdzieś nie ma rynku? Wszędzie jest. Dobra. A płacimy drogo, widzu. Daj lajka, jeżeli uważasz, że płacimy drogo. Ojej. Chciałbym mieć przywołanie ziemniaka, bo może się przydać dalej. Z tego co widzę, nie dojdziemy jeszcze do tego, nie doczłapiemy. Zrobimy dwie wolniejsze turki. Zielony zaczyna łazić i zadawać pytania. Będzie jedna. Będą dwa klejnota. Czego jeszcze nie ma? A, drewna nie mam. No to ciekawe. Nie mam przychodu drewna, widzu. Widzu, o co chodzi? Dobra, mamy przywołanie ziemniaka. 60 ziemniaków, spoko. To jeszcze weźmiemy sobie 6 obrony. Chatka proroka nic nie robi. Ta chatka proroka nic nie robi. Dobrze. Dobrze, widzu Bobrze. Jedziemy. Siup. Siup. Chodzimy. Dobrze. Na górze jeden. Dobrze. Eliminate. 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 Vocal. Eliminate. Gdzie był ostatni portal? Nie pamiętam. Czekajcie, gdzie on był? Demencja, dosłownie nie pamiętam. Gdzieś tu chyba. A, tu, dobra. Mało many. Trzeba uważać. Siup. Ostatnią walkę robimy, czy auto? Zróbmy. Zróbmy. Odcinek i tak będzie króciutki. Bo prościutki. Bardzo dobrze. A, fala śmierci nie zadziała na nikogo. To zdziwienie. Ja mam wrażenie, że pokonalibyśmy samymi żywiołakami.
O. Do przodu. Nie, dobra, to się 2 godziny zejdzie. Nie będziemy czekali na typa. O, damy mu powalczyć ze zjawą, co? O. Dał radę. Ehe. Woo! Dał radę. Easy, easy widzu. Dobra. 28. Ah! Nice. Uff, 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 uff. Ale prościutko. Dobra. No co? No to to wszystko, co miałem na was przygotowane. Jeżeli materiał wam się podobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i za to dziękuję ślicznie. I co? No i to chyba wszystko na dzisiaj, więc miłego dzionka i mam nadzieję, że widzimy się następnym razem, nie? Nie? No. No to cześć. Trzymajcie się.